Dzisiejszy poranek w naszej gminie po raz kolejny należy do biegaczy. Wszystko to za sprawą Silesian Highland Marathon. To pierwsza maratońska impreza o charakterze górskim na wyżynach w Polsce. Uczestnicy pobiegną terenowo po wzniesieniach Wyżyny Śląskiej na obszarze powiatu będzińskiego, a więc między innymi przez naszą gminę. Z nami Emilia, opiekun punktu odżywczego na terenie naszej gminy. Przez zalew numer 1 w Rogoźniku biegacze przebiegają, zatrzymują się w celu napojenia, odżywienia. Emilia, powiedz nam, ile osób bierze udział w biegu?
To jest około 250 osób, także bardzo liczna grupa, staramy się to wszystko ogarnąć. Są to dwa biegi, także tutaj mamy to wszystko rozdzielone, zaplanowane. Biegacze doskonale znają trasę, także nie będzie żadnych problemów, mam nadzieję.
A propos trasy, jak wyznaczona jest trasa?
Trasa była wyznaczona przez naszego prezesa, który świetnie orientuje się tutaj w lokalizacji i w usytuowaniu terenu. Trasa generalnie przebiega nam po bardzo spokojnym terenie. Staraliśmy się unikać ruchliwych ścieżek, ruchliwych dróg. Także tutaj drogi asfaltowe są tylko i wyłącznie przecinane w celu przejścia do kolejnego punktu biegowego, do kolejnego odcinka trasy. Są to raczej leśne ścieżki, ścieżki polne, także widoki będą na pewno świetne. Mamy tutaj punkt widokowy w Górze Siewierskiej, świetna lokalizacja, super widoki, także myślę, że biegacze będą zadowoleni. Poza tym, tak jak tutaj na przykład na punkcie Rogoźnik, mamy też jezioro i wiele lokalizacji, przy których można się lekko schłodzić, krótko mówiąc, więc myślę, że będą na pewno biegacze tutaj zadowoleni, usatysfakcjonowani i trasa będzie im się podobała. Także tutaj oprócz wysiłku fizycznego jeszcze dodatkowo emocje wzrokowe i inne bodźce, które będą towarzyszyć.
Krajobrazowe, zagwarantowane.
Tak, <laughs> dokładnie.
Dzisiaj jest ciepło, więc no takie jezioro to aż wskazane, żeby się schłodzić. Ta woda u Was w punkcie również na pewno im pomaga.
Dokładnie tak. Zraszacze również, także.
Zraszacze też mamy tutaj zapewnione, tak? Proszę nam przypomnieć, ile mają kilometrów do pokonania, bo to jest maraton, tak?
Tak, maraton jak zwykle klasycznie 42 km, plus do tego bieg towarzyszący dla osób, które rozkładają siły I budują kondycję na kolejny maraton, czyli 10-kilometrowy bieg. Także dla każdego coś dobrego.
Rozumiem, że teraz jedziecie na inny punkt, gdzie indziej podawać wodę i odżywiać naszych biegaczy.
Tak, teraz będziemy przerzucać siły i środki na kolejne punkty, żeby tam wzmocnić grupę wsparcia, żeby tam zbudować doping i strefę kibica.
No to ja już nie zatrzymuję, dziękuję bardzo. No i proszę życzyć powodzenia od nas, sportowcom.
Połamania nóg.
Dokładnie, dziękuję.
<laughs> Dzięki.